Sceny jak z filmu rozegrały się na ulicach Wieliczki. Za kierownicą ściganego Audi 40-latek, który nie zatrzymał się do kontroli. Po kilku minutach niebezpiecznej jazdy wylądował w rowie. Miał przy sobie narkotyki.
Będziemy również sprawdzać, czy w trakcie tego pościgu, w trakcie tej ucieczki nie znajdował się pod wpływem środków odurzających. Wykażą to badania krwi, które zostały przeprowadzone. Odpowie również za liczne wykroczenia, których dopuścił się w trakcie tej ucieczki.
Tylko za niezatrzymanie się do kontroli grozi mu 5 lat więzienia. Ale nie tylko ścigani i odurzeni szaleją na drogach. Pod Lublinem jadący z nadmierną prędkością 37-letni kierowca BMW po wyprzedzaniu w niedozwolonym miejscu też wypadł z drogi. Wypadek wyglądał na poważny, skończyło się na mandacie.
Na szczęście dla niego skończyło się dosyć szczęśliwie, ponieważ nie odniósł poważnych obrażeń ciała i całe zdarzenie zostało zakwalifikowane jako kolizja drogowa, natomiast auto zostało oczywiście kompletnie rozbite.
A na obrzeżach Opola rozbite auto i rozwalony dom. Było po drugiej w nocy, gdy huk postawił na nogi całą okolicę.
Zerwałem się z łóżka, wychodzę, patrzę, nic nie widzę, tylko przestrzeń, bo tu tuje zawsze to zasłaniają widok z Komprachcic, nie? I po prostu idę dalej, patrzę, samochód w domu.
Auto wyjechało z drogi na łuku, nie było żadnych śladów hamowania. Pewnie dlatego, że 21-letni kierowca Mercedesa był kompletnie pijany.
Badanie alkomatem pokazało, że ten młody człowiek miał blisko 2 promile alkoholu w organizmie. Na szczęście osobom, które były w środku tego mieszkania, no, nic się nie stało.
Pod Opocznem pijany 60-latek też przejechał przez płot, tyle że bawiły się za nim dzieci. 11-latek z obrażeniami trafił do szpitala. Kierowca nie miał prawa jazdy, bo już je stracił za jazdę po pijaku. Teraz pewnie straci wolność. Nie wszyscy mieli tyle szczęścia. Z danych policji wynika, że tylko w środę na polskich drogach doszło do 78 wypadków, w których zginęło 6 osób, a rannych zostało prawie 90. Zatrzymano też blisko 200 nietrzeźwych kierujących. A czerwcowy długi weekend dopiero się zaczyna.
Czasu nie cofniesz.
Dla wydarzeń Jacek Gasiński, Polsat News.